Nie będzie to film o toksycznej produktywności, tylko o prostych nawykach, dzięki którym możesz przejść z Boże, nic mi się nie chce. Do Dobra, porobię coś produktywnego. Ja jestem Adam i dzisiaj porozmawiamy o tym, jak być produktywnym nawet wtedy, kiedy jesteśmy leniwi. Jeżeli filmik Ci się spodoba, to pamiętaj, żeby dać mu łapkę w górę i zasubskrybować kanał, tak aby być na bieżąco z wszystkimi nowymi materiałami ode mnie. Chciałbym Wam jeszcze wszystkim podziękować za to, że na tym kanale jest już 40 tysięcy subskrypcji. Gdybym chciał każdemu z Was kupić moją ulubioną oponkę, to wydałbym ponad 120 tysięcy. To dużo. Przechodzimy do filmiku. Ale zanim przejdziemy do punktów, które chcę Wam przedstawić, powitajmy sponsora dzisiejszego odcinka, czyli Surfshark VPN. Czym jest Surfshark? Z angielskiego wirtualną siecią prywatną, która zapewnia bezpieczeństwo i prywatność poprzez ukrywanie tego, co robicie w sieci. Kiedy idę się pouczyć do kawiarni czy biblioteki, zawsze mam opór, żeby korzystać z ogólnodostępnego Wi-Fi, bo mam świadomość, że mój komputer jest podatny na wgląd w to, co robię innych osób. Przez to na przykład ktoś może wejść w posiadanie moich danych osobowych. Z Surfshark VPN to, co robię w tej sieci, jest maskowane dzięki wojskowej klasy szyfrowaniu, przez co nikt nie będzie miał do tego dostępu. Druga sprawa, czyli czy nigdy nie zdarzyło Wam się, że chcieliście obejrzeć jakiś mega popularny serial, który nie był dostępny na serwisach streamingowych w Polsce? Chyba większości z nas to się zdarzyło. Dzięki Surfshark VPN możemy połączyć się z serwerem znajdującym się w innym kraju i oglądać wszystkie dostępne tam na serwisach streamingowych filmy czy seriale. Ważne, że jedna subskrypcja obejmie wszystkie Twoje urządzenia i możesz się nią podzielić także z członkami rodziny. Jeżeli użyjesz mojego linku i kodu znajdujących się w opisie filmu, dostaniesz nie 50, nie 70, a uwaga, 85% zniżki i 3 miesiące Surfshark VPN za darmo. Myślę, że to dobry deal, więc sprawdź koniecznie. Wracamy, bo produktywność czeka. Zebrałem dzisiaj dla Ciebie 9 zasad, dzięki którym dużo łatwiej będzie Ci być produktywnym i przechodząc do pierwszej zasady, to odpowiedz sobie na pytanie, po co to robisz? Mam wrażenie, że nie widząc konkretnego celu w czymś, co robimy, nie ma szansy, że będziemy w tym sumienni, że będziemy do tego chcieli dążyć. I może to się Tobie wydawać śmieszne, ale naprawdę według mnie jedną z kluczowych rzeczy jest zadanie sobie pytania, na co ja to w ogóle robię? I niezależnie, czy chodzi o jakieś małe rzeczy typu sprawdzian, kartkówka, czy dużo większe, na przykład matura, studia, zadanie takiego pytania i odpowiedzenie sobie na nie może dużo zmienić. Bo jeżeli na przykład masz przed sobą maturę, to twoją motywacją może być jak najlepsze zdanie tej matury po to, żeby dostać się na wymarzone studia. I to, do jakiej konkluzji dojdziesz, warto zapisać sobie na małej karteczce i powiesić w widocznym miejscu. Uczę się do matury po to, żeby dostać się na studia, o których zawsze marzyłem. I wtedy, kiedy będziesz siedział i nic ci się nie będzie chciało robić i będziesz scrollował TikToka, to kątem oka zobaczysz tę karteczkę I może to wywoła jakiś impuls, dzięki któremu otworzysz książkę i zaczniesz się uczyć. Spełnia to wiele funkcji, bo między innymi urzeczywistniasz i nazywasz swoją motywację.
Montuję teraz ten filmik i przysięgam Wam, że nie wiem, dlaczego przez cały filmik tak macham rękami. Musicie jakoś to mi wybaczyć.
Punkt numer 2, czyli poranna i wieczorna rutyna. Z własnego doświadczenia wiem, że kiedy wstaję i od razu zaczynam scrollować TikToka, to mam wrażenie, że ta produktywność od razu leci w dół, bo tutaj stracę trochę czasu, potem myślę sobie, kolejnego dnia to na pewno już będę produktywny. Co nie jest prawdą. Dlatego tak ważne jest mieć mniej więcej ustaloną rutynę, co robicie na początku i na koniec dnia, co wprowadzi Was w ten produktywny mode. I takie ważne rzeczy dla mnie w tej rutynie to godzinę po wstaniu i godzinę przed pójściem spać, nieużywanie telefonu, rano zjedzenie śniadania. Wiem, że wiele z Was nie je rano śniadań, ale dla mnie to trochę game changer, bo dzięki temu mój mózg ma jakąkolwiek energię do funkcjonowania. Rano fajnie zrobić coś na rozruszanie, coś lekkiego, jakieś rozciąganie, może yoga, a wieczorem na wyciszenie fajne są ćwiczenia oddechowe. Rzecz numer 3. Planuj. Zawsze powtarzam Wam, że jeżeli czegoś nie zaplanujesz, to jesteś trochę jak taka chorągiewka na wietrze, czyli albo coś mi się uda zrobić, albo coś mi się nie uda zrobić, może będzie tak, może będzie inaczej. A jeżeli zaplanuję sobie dzień, to mam już to mniej więcej gdzieś zapisane, już coś mnie trzyma w ryzach. Jakiś czas temu zrobiłem dla Was szablon w Notion, który umieściłem w tym filmiku i będzie on idealny do takiego podstawowego planowania dnia, bo macie tam sekcję z podglądem całego tygodnia, gdzie możecie zaplanować sobie każdy dzień. Widzicie też mniej więcej w ciągu tygodnia, jak udało Wam się wypełniać te konkretne plany. I u mnie najbardziej sprawdza się robienie planu minimum, czyli naprawdę dosłownie kilku rzeczy, które muszę zrobić danego dnia. Bo jeżeli zaplanuję sobie góry, zrobię dzisiaj wszystko, co mogę zrobić w ciągu miesiąca, to raczej każdy domyśla się, że to się nie zdarzy. A jeżeli zaplanuję sobie nagrać filmik na TikToka, zrobić obiad i zadzwonić do urzędu, to już prawdopodobieństwo zrobienia tych wszystkich rzeczy jest dużo większe. Pamiętaj, żeby z tym planowaniem też za mocno się nie rozpędzać, bo u mnie planowanie dnia co do minuty, co do godziny na pewno nie będzie miało racji bytu, bo przekroczę coś o minutę i już dzisiaj na pewno tego planu nie spełnię. Rzecz numer 4, czyli rozkładaj duże zadania na mniejsze części po to, aby zapobiec prokrastynacji. Oj, zmagam się z prokrastynacją bardzo i coś, co właśnie uważam, że pomaga mi w przezwyciężaniu jej, jest rozkładanie zadań na mniejsze części. Jakiś przykład. Zamiast planowania, że danego dnia nauczę się na sprawdzian z całego działu z matematyki, gdzie wieczorem ledwo zacznę się uczyć, bo i tak przecież się dzisiaj nie zdążę tego nauczyć, może zacznę jutro. Lepiej zapisać sobie, że ogarnę teorię i zadania z wielokątów foremnych. I sumarycznie zaplanowałem sobie dużo mniej, Ale zrobię dużo więcej, niż gdybym zaplanował właśnie nauczenie się całego działu. I można to przenieść na wiele gruntów, bo tak naprawdę wiele rzeczy skomplikowanych, które robimy w ciągu dnia, można dzielić na mniejsze partie. Rzecz numer 5. Poznaj i zdefiniuj swój najbardziej produktywny czas w ciągu dnia. Od przedszkola jest nam mówione, że są osoby, które są rannymi ptaszkami i nocnymi markami. I to be honest, to prawda. Myślę, że też istnieją osoby, które po prostu w ciągu dnia mają najbardziej produktywny czas. I mimo wszystko to pewnie jest najbardziej zdrowe, bo na przykład lepiej im się uczy w ciągu dnia na uczelni czy w szkole, albo pracuje od 9 do 17, ale myślę, że bardzo duża grupa osób ma swój konkretny przedział czasu, w którym najlepiej im się uczy czy pracuje. I jeżeli już zdefiniujesz, czy lepiej idzie Ci robienie rzeczy rano czy wieczorem, to ułóż swój plan dnia wokół tego. Na przykład dla niektórych fajne będzie wstanie o 6, ogarnięcie się mniej więcej do 7 i z rana zaczęcie pracy. Wtedy możesz pracować nawet kilka godzin bez jakiegoś większego zmęczenia czy rozpraszania się. Natomiast druga osoba pracuje dużo lepiej wieczorem czy w nocy. I dobrze jest nie zmuszać się wtedy do jakiegoś katorżniczego porannego wstawania, tylko przesunąć to wszystko na później. Rzecz numer 6, czyli licznik aplikacji. Jeżeli w Twoim telefonie nigdy nie był włączony licznik aplikacji, to liczy on czas, jaki spędzasz przy konkretnych aplikacjach. I powiem Wam, że włączenie tego licznika i zobaczenie, ile czasu w ciągu dnia marnujemy na konkretne aplikacje, to może być po prostu mind blow, bo cały czas masz w głowie i myślisz, że nie masz na nic czasu, że inni potrafią zrobić w ciągu dnia tak dużo, a ty robisz mało, ale tak naprawdę nie wiesz, kiedy ten czas ci ucieka. Po czym włączasz licznik aplikacji i widzisz, że nad aplikacją X spędzasz 2 godziny dziennie. I właśnie na coś ten czas się podziewa. I najlepiej najpierw włączyć sobie ten licznik aplikacji, pozwolić, żeby działał on przez kilka dni i też, żeby te kilka dni obejmowało weekend i przeanalizować, na co niepotrzebnie spędzasz za dużo czasu. I na pewno nie polecam jakichś radykalnych zmian typu odinstalowywanie danej aplikacji, bo uwierz mi, że prędzej czy później i tak ją zainstalujesz z powrotem, bo tak będziesz chciał znowu wejść na tę aplikację. I myślę, że dobrym systemem będzie ucinanie w danym tygodniu na przykład 5 czy 10 minut z używania danej aplikacji. Czyli ustalasz sobie limit dzienny krótszy o 5 czy 10 minut. Po tygodniu się do tego przyzwyczaisz i możesz znowu obciąć kilka minut. I dzięki temu bez jakichś radykalnych kroków możesz odzyskać część dnia. I ten wolny czas nie musi być koniecznie przeznaczany na przykład na naukę czy pracę. Możesz na przykład w tym czasie odpocząć albo robić jakieś swoje hobby. Jeżeli moje rady się Tobie podobają, to przygotowałem dla Ciebie bonus i kolejne 4 rady, jak być produktywnym, umieszczam w study poście na moim Instagramie, do którego link znajdziesz w opisie filmu. Nie zapomnij zaobserwować. Rzecz numer 7, czyli zadbaj o lifestyle. Pomimo szczerej chęci bycia produktywnym, Czasami to, jak zajmujemy się naszym otoczeniem i naszym życiem, może temu bardzo przeszkodzić. Myślę, że każdy wie, że jeżeli zadbamy o swoje wnętrze i to, co jest wokół niego, to dużo łatwiej będzie nam robić rzeczy fajne, duże, ważne. I na co musisz zwrócić uwagę? Chodzenie spać i wstawanie mniej więcej o tych samych porach. I nie chodzi mi o to, żeby wstawać o 7 i iść spać o 22 codziennie, bo każdy ma inny rytm biologiczny. Ale jeżeli najlepiej idzie ci się spać o godzinie X, a wstaje o godzinie Y, to postaraj tak kierować swoim dniem, żeby najczęściej iść o tych godzinach spać i wstawać. Pomimo pozornej przyjemności z odsypiania w weekend, nie jest to najlepszy pomysł i nie jest to też najzdrowsze. Więc jeżeli w miarę możliwości dostosujesz to, kiedy możesz iść spać i kiedy wstawać do tego, jak wygląda twoja praca, godziny w szkole i tak dalej, to z większą chęcią będziesz podchodzić do codziennych zadań. Oczywistość, czyli w miarę zdrowe i sycące posiłki. W końcu nasz mózg musi mieć jakieś paliwo do pracy, jak najmniej używek i w miarę czysta, zorganizowana przestrzeń wokół ciebie. Punkt numer 8, czyli w całym tym zaplanowanym dniu postaraj się znaleźć czas dla siebie. Bo jeżeli twój dzień będzie wyglądał tak, że idziesz do szkoły, na uczelnię, potem wracasz, musisz się uczyć, nie masz w ogóle czasu na jakieś swoje rzeczy, na swoje przyjemności, to uwierz mi, że bycie produktywnym jest wtedy mega ciężkie, bo twój mózg będzie sfokusowany tylko na jedno i przez to, że nie będzie miał takich relaksujących bodźców zewnętrznych, to twoje chęci mogą się szybko wypalić. I w tym czasie dla siebie rób to, co właśnie ty lubisz robić najbardziej. Czytać książkę, oglądać serial, robić coś kreatywnego, coś, dzięki czemu się trochę rozluźnisz. I też ważne jest, żeby nie czuć się winnym za to, że spędziło się fajnie i miło czas. Bo naprawdę nie powinno się skupiać tylko na pracy czy nauce 24 godziny na dobę. Ale jeżeli ten miło spędzony czas sprawi ci przyjemność, to staraj nie czuć się z tym źle. I ostatni punkt, dziewiąty, czyli jeżeli w twojej drodze do produktywności będą jakieś wyboje, to nie obciążaj się za to. Nikt nie mówi, że w ciągu jednego dnia da się zmienić całe swoje życie. Sposoby myślenia, patrzenia na świat, mechanizmów przezwyciężania prokrastynacji. I takim wybojem może być na przykład to, że zaplanujesz sobie coś do zrobienia konkretnego dnia i tego nie wykonasz. Albo na tyle zmieni ci się dzień, że nie uda ci się wykonać twojego planu. Nie bierz żadnej winy na siebie, bo tutaj żadnej winy nie ma. Trzeba być elastycznym i wyciągać z tej drogi do produktywności małe sukcesy i na ich podstawie budować kolejne kroki. A dzięki temu dużo łatwiej będzie ci się na tej drodze utrzymać. Jeżeli jesteś albo właśnie wchodzisz na tę drogę produktywności, to trzymam bardzo mocno kciuki, żeby ci się udało, żeby może udało ci się zmienić jakieś nawyki i lepiej gospodarować czasem. Jeżeli ten filmik ci się podobał, to będzie mi szalenie miło, jeżeli dasz mu łapkę w górę i subskrybujesz kanał, żeby być na bieżąco z moimi wszystkimi nowymi materiałami. Napisz mi w komentarzach, jaki jest twój stosunek do produktywności i co sądzisz o szkodliwym trendzie toksycznej produktywności. Bardzo jestem ciekawy twojego spojrzenia. My widzimy się w kolejnym filmie. Love you, bye, yeah, yeah, yeah. Pa!